Tak.
Coraz dalej.
Ja jak najdalej od burmistrza, bo on kicha.
5 metrów.
I kaszle.
Kaszle, kicha.
Ale nie ma suchego kaszlu, to dobrze.
Może wiadomo.
Ale zdjęcie.
Ja bym powiedział, że burmistrz ma odrę, bo przy odrze się zasłania okna, jak słońce świeci, a nie koronawirus.
Coś chory ciągle pan burmistrz.
Tak, a w Murzyn nie oprócz tego jeszcze szkarlatyna jeszcze ma.
Obniżona odporność.
Coś ciągle ma obniżoną odporność.
Murzyn jest chory.
Ciągle ma jakieś braki ma rzeczywiście niedobory. Żelaza może mało albo
Tak, każdy Polak to lekarz.
A teraz to już w ogóle.
Dzisiaj dostanie gwoździe. Tak mało żelaza ma.
Burmistrz się trochę podkurował. Burmistrz się trochę podkurował, to teraz jaki twardy, nie?
I kolorki dostał, i kolorki dostał.
Kolorki to ma od czego innego.
Działa?
Nerw.
Proszę wszystkich Państwa o powstanie. Na podstawie artykułu 20 ust. 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym otwieram 21. obrady Rady Miejskiej w Gniewkowie. Rada liczy 15 radnych, w obradach bierze udział 14 radnych. Tym samym Rada jest władna do podejmowania prawomocnych uchwał. Na wstępie chciałbym przywitać wszystkich radnych, przedstawicieli urzędu, pana burmistrza, zastępcę, panią sekretarz, panią skarbnik, panią mecenas, biuro rady, informatyka, pana Wojciecha Malinowskiego. Spotkaliśmy się dzisiaj, nasze spotkanie, nasza sesja nadzwyczajna jest pokłosiem spotkania z Komisją Oświaty, Sportu, Zdrowia, Kultury i Opieki Społecznej, gdzie wspólnie tutaj na spotkaniu z panem burmistrzem, zastępcą podjęto decyzję o tym, że <clears throat> będziemy przesuwać środki na policję, na dodatkowe patrole. Tak, gwoli wstępu. <clears throat> Porządek obrad został Państwu radnym dostarczony, także proponuję odstąpienie od jego odczytania.
Czy są jakieś wnioski formalne co do porządku? Nie widzę, także przechodzimy do przegłosowania porządku obrad. Gręplewski Tomasz.
Za.
Chrzanowski Kamil.
Jestem za.
Płaczewski Aleksander.
Za.
Krzysztofiak Szymon. Za. Rychłowski Piotr.
Za.
Tomasik Krzysztof.
Jestem za.
Myśliwy Genowefa.
Za.
Stefański Przemysław. Żmudziński Andrzej.
Jestem za.
Bajerowski Julian.
Za.
Orent Kazimierz.
Jestem za.
Wodniak Kuraszkiewicz Ilona.
Jestem za.
Gołaś Grzegorz.
Jestem za.
Otręba Michał.
Jestem za.
Udział w głosowaniu wzięło 14 radnych, 14 radnych głosowało za. Tym samym stwierdzam, że porządek obrad został przyjęty. Przechodzimy do punktu trzeciego, przedstawienie projektu uchwały. O przedstawienie projektu uchwały zmiany budżetu. Proszę panią skarbnik.
Projekt uchwały Rady Miejskiej w Gniewkowie z dnia 13 marca 2020 roku. W rozdziale 616 zmniejsza się plan wydatków majątkowych o kwotę 40 tysięcy złotych, natomiast w rozdziale 754.05 zwiększa się plan wydatków o kwotę 40 tysięcy złotych z przeznaczeniem na dodatkowe patrole policji na terenie miasta i gminy Gniewkowo, które realizują zadania z zakresu służby prewencyjnej. Proponowane zmiany nie mają wpływu na wynik budżetu, nie zmieniają także ogólnej kwoty wielkości dochodów ani wydatków. Dziękuję.
Dziękuję. Otwieram dyskusję. Myślę, że już nie będzie pytań, ponieważ sprawa na komisji została już szeroko omówiona w wszelkich aspektach. Także zamykam dyskusję i przechodzimy do głosowania uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie budżetu na 2020 rok. Gręplewski Tomasz.
Jestem za.
Chrzanowski Kamil.
Jestem za.
Płaczewski Aleksander.
Za.
Krzysztofiak Szymon. Za. Rychłowski Piotr.
Za.
Tomasik Krzysztof.
Jestem za.
Myśliwy Genowefa.
Za.
Stefański Przemysław.
Jestem za.
Żmudziński Andrzej.
Jestem za.
Bajerowski Julian.
Za.
Orent Kazimierz.
Jestem za.
Wodniak Kuraszkiewicz Ilona.
Jestem za.
Gołaś Grzegorz.
Za.
Otręba Michał.
Za.
Udział w głosowaniu wzięło 14 radnych, 14 radnych głosowało za. Tym samym stwierdzam, że uchwała zmieniająca uchwałę w sprawie budżetu na 2020 rok została podjęta jednogłośnie. Że dziękuję za to głosowanie.
Oddaję głos jeszcze panu burmistrzowi.
Chciałbym bardzo podziękować wszystkim radnym <clears throat> za podjęcie jednogłośnie tej uchwały. Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, drodzy mieszkańcy, ta uchwała jest na tyle ważna, ponieważ ona dotyczy zabezpieczenia bezpieczeństwa naszych mieszkańców, zarówno w mieście, jak i na terenie gminy w tym trudnym okresie dla nas wszystkich. Myślę, że te wszystkie kwestie związane z koronawirusem są na tyle ważne, abyśmy je respektowali w 100%. Tak jak otrzymujemy polecenia <clears throat> z rządu, od pana wojewody, od pani starosty, ze sztabów kryzysowych, my również jako tutaj samorząd, jako miasto i gmina Gniewkowo musimy te zarządzenia respektować w 100%. Dlatego apeluję do wszystkich mieszkańców, pozostańmy w domu. Zostańmy w domu w tym czasie, nie wychodźmy, jeżeli nie musimy i tutaj, drodzy Państwo, drodzy mieszkańcy, sytuacja jest naprawdę poważna i razem wspólnie musimy przez nią przejść, ale musimy zrobić wszystko, aby ograniczyć skutki tego wirusa. Natomiast te zalecenia, które otrzymaliśmy, aby zostać w domu, proszę Was wszystkich, aby tak właśnie było. Chciałbym jeszcze prosić wszystkich mieszkańców, aby zalogowali się do aplikacji Bliska, bo na tę aplikację również otrzymujecie Państwo codziennie informacje dotyczące sytuacji, którą mamy. Sytuacja jest dynamiczna, zmienia się z godziny na godzinę, dlatego chcielibyśmy, aby wszyscy mieszkańcy na terenie miasta i gminy Gniewkowo byli informowani jak tylko się da w 100%. Oczywiście zdajemy sobie sprawę z tego, że no nie wszyscy mają takie możliwości, natomiast dlatego też proszę Was wszystkich, abyście te wszystkie kwestie obserwowali na portalach społecznościowych naszego urzędu, na naszej stronie urzędu, no i oczywiście na stronach innych tutaj dostępnych dróg komunikacji. Dziękuję jeszcze raz.
Dziękuję, panie burmistrzu. Niech to będzie lekcja odpowiedzialności dla nas wszystkich. To nie są ferie, to nie są wakacje, to jest kwarantanna, to jest minimalizowanie ryzyka. Także w związku z tym, że podjęliśmy uchwałę, wobec wyczerpania się porządku obrad zamykam 21. sesję Rady Miejskiej. Dziękuję bardzo Państwu za przybycie.